Witam serdecznie, witam cieplutko. Pierwszy dzień września. Nauczyciele, uczniowie, rodzice najmłodszych dumnie ruszyli do szkoły. Sztandar, hymn, ciepłe słowa dyrektora o tym, aby gonić marzenia, aby dążyć uparcie do celu, podpisuję się obiema rękoma. Natomiast te posty rodziców na fejsie, na Insta, samych piątek i szóstek. Serio? Nie fiksujcie się tak na te oceny. To są dzieci w podstawówce. One muszą się zainteresować przedmiotem, one muszą się zainteresować światem. A to, czy one dostaną czwórkę, piątkę czy szóstkę, to jest rzecz wtórna moim zdaniem, ale to jest tylko moje skromne zdanie, ok? To nie jest... Ta ocena nie odzwierciedla jeden do jednego włożonego wkładu pracy. Ok? Też jest ważne. Mamy system edukacji taki, jaki mamy. Trzeba się dostosować. Słuchajcie, ja nie o tym. Ja o tym, że jestem nauczycielem z doświadczeniem, pracuję w szkole od paru ładnych lat, nauczam też szachów, chociaż jestem szachowym samoukiem i to może być moją wadą, ale też zaletą. Przekułem to na zaletę, wiecie jak? Bo ja wiem, jak myślą początkujący. Niedawno tam byłem. Ok? Ci, co mają ze mną zajęcia, być może potwierdzą, że te nasze rozmowy, analizy są konstruktywne. I podzielę się z wami swoimi spostrzeżeniami, refleksjami może, chociaż jedną konkretną. Mam przygotowaną refleksję odnośnie progresu szachowego. No bo czym jest ten progres, czym jest ten postęp? No to jest sukcesywna eliminacja błędów, które popełniamy. Każdy popełnia błędy. Tylko nie wiem, czy myślicie o tym w tym samym kontekście, co ja. Błędy można skatalogować, zaszufladkować, po prostu stworzyć konkretne kategorie błędów. Błędy mają różne oblicza, różne twarze. Dzisiaj na przykładach pokażę Wam, że zagrania, które na pierwszy rzut oka są w ogóle różne, w różnych pozach, jakieś takie, każdy z innego gatunku literackiego, łączy jeden mianownik. I po to jest analiza, i po to jest kategoryzowanie błędu, żeby później skategoryzować błąd, który najczęściej mi się zdarza w partii i nim się zająć i go wyeliminować. Trudne słowo. To jest droga do progresu. Wyłapanie błędu, nazwanie tego błędu, skatalogowanie go i staranie się go unikać. Nie wiem, czy to brzmi w ogóle po polsku, ale na przykładzie będzie łatwiej. Jest coś takiego. I tutaj gracz grający białymi bezrefleksyjnie gra E5. Grabie przestrzeń. Wyganiam dobrze ustawionego skoczka. Jasne. Spoko. Koń odejdzie co prawda sobie na D5, niby nic nie masz. No ale stał dobrze, musiał ruszyć się ponownie w debiucie, więc coś tam zyskałem. Uff, jak koń się ruszy, no to zyskałeś może i tak. Tylko koń się nie musi ruszyć, bo następuje co? Czek. Czek. <laughs> Ha, podwójny atak. Podwójny atak. I tu. I tu podwójny atak. Więc jak już się zasłaniać, to może lepiej No nie wiem. Nie gońcem. Może lepiej skoczkiem, żeby jeszcze nie dostać strzała na B2. Niemniej jednak, to już jest rzecz wtórna. Pchnięcie E5 bezrefleksyjne, bez zastanowienia się chociaż 2, chociaż 3 sekundy, jaka będzie odpowiedź rywala, no to jest jedna rzecz. Druga, czy ja naprawdę jestem zobligowany tutaj pchać pionka? Po co? Po co? Po co? Po co? Mam masę innych, fajnych, dostępnych ruchów. Co nie? Dobra. Jak byście nazwali ten błąd? To jest ważne. To jest ważna sprawa. No, przeoczenie ktoś powie. No dobra. Nie sprawdziliśmy odpowiedzi rywala, zagraliśmy bezrefleksyjnie, nie sprawdzając, co rywal zagra na nasz ruch. Spoko. To jest jakby jedna kategoria. A to, jak się nazywa, oto, hop, hop, podwójny atak. Okej, czyli przeoczyłem podwójny atak ze strony rywala. Zapisuję. Inny przykład. Kurde, rywal podstawia pionka. Przeoczyłem podwójny atak ze strony rywala. No, bez kitu. Hetman H5. Wyganiam go. O kurczę, przeoczyłem podwójny atak ze strony rywala. Ja dziękuję. To już czwarty raz w partii. Trzeci. No. Nieco bardziej złożone. Bije. Kurczę, przeoczyłem podwójny atak ze strony rywala. Że on poświęci na F7, odbije mi gońca. Różne przykłady, różne pozycje, różne zagrania. Ten sam błąd. To jest przykład malowniczy, jaskrawy, który ma wam uzmysłowić jedną rzecz. Że wy powinniście, analizując partię, wyłapać błędy i je normalnie nazwać, skatalogować. I na podstawie tych danych z 1, 5, 15, 100 partii wyciągnąć wnioski, jakie błędy najczęściej się pojawiają i je wyeliminować. To jest, brzmi jak banał, nie? <laughs> No, trochę tak. To nie jest łatwe. Wyłapanie błędu jeszcze spoko, bo tam w przeglądzie sobie zobaczycie, ale nie jest łatwe wyłapanie tego, natury tego błędu. Skąd on się wziął? Co to jest za błąd? Akurat tu przeoczyliśmy w każdym przypadku możliwość zagrania hetmanem, który jest świetny w podwójnych atakach. No i co? Król atakowany plus jakaś bierka, nie? Czyli granie bezrefleksyjne, nie myślenie o tym, co odpowie rywal i co może odpowiedzieć, to jest jedno, a dwa, no umiejętność też dostrzegania zależności, tak, pomiędzy figurami. No bo możliwe, że w tej pierwszej pozycji, co byliśmy, że ktoś by tu myślał 3 godziny i by nie znalazł błędu w tym zagraniu. No ja nie widzę, a ja nie wiem. Okej, masz prawo nie znać podwójnych ataków. Ale masz też obowiązek, jeżeli chcesz się rozwijać szachowo, poznawać motywy taktyczne. No chcesz czy nie chcesz, byku. Tym bardziej, że to jest taki dosyć malowniczy przykład.
Czyli tutaj mieliśmy do czynienia z podwójnym atakiem przeoczonym. I to może być tak, że wy macie problem. Jeden konkretny, dwa konkretne. Że popełniacie dwa rodzaje konkretnych błędów, przez które cierpicie. Podstawiacie figury, bierki, w ogóle wszelkiej maści. Ok? Tego jest oczywiście więcej. Dałem taki przykład z brzegu. Może macie problem ze związaniami, albo z uderzeniami z odsłony, albo właśnie z tymi widłami. Więc patrzcie na to w ten sposób. Chcecie robić progres? Skupcie się na analizie. Wypisujcie sobie wnioski. Wypisujcie sobie przeoczone zagrania, przeoczone taktyki. Może się okazać, że po tych 10-20 analizach jakiś jeden będzie wam wpadał w oko. Kurczę, ty, ja cały czas mam problem z tym zagraniem. Albo z tamtym zagraniem. Mhm. Jest taka szansa. Jest taka szansa, byku. No to tak. Trochę chaotycznie, ale mam nadzieję, że doszliśmy do sedna. Wiecie, co chciałem wam przekazać. I życzę powodzenia. Wszystkim. Wszystkim dużo wytrwałości, ambicji, dążeniu do celu. Oczywiście nie wszyscy muszą być ambitni, nie wszyscy muszą chcieć robić progres i się rozwijać, czy to językowo, czy to z matmy, czy to z szachów, ale jeżeli już chcecie, to życzę wam wytrwałości. Znajdźcie czas na to, energię, narzędzia, znajdźcie też kogoś, kto będzie wam z tym pomagał, jakiegoś swojego mentora i fajnie, nie? A, jeszcze jedno. Wiecie, jaki jest przepis na bycie dobrym w czymś? Trzeba to po prostu lubić.